Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wajserr, witam was w nowej serii na naszym kanale. Zagrajmy w grę pod tytułem Mount and Blade Warband. Witam was po tej przerwie, jednak postanowiłem, zresztą pewnie w filmie informacyjnym usłyszeliście to w kamerce przeze mnie, postanowiłem powrócić. Daliście mi drugą szansę, postaram się tą drugą szansę wykorzystać jak najlepiej potrafię. I to właśnie dzisiaj oficjalnie tą drugą szansę wykorzystamy od tego, że zaczniemy serię z Mount and Blade'a Warband. Prawdopodobnie dużo osób się zastanawia, dlaczego Mount and Blade Warband. Mówiłeś przecież, Wajserr, że nie zagrasz Mount and Blade'a Warband do póki już do tego czasu, kiedy nie wyjdzie Bannerlord. Tak jest, mówiłem, ale to będzie seria bardziej taka wspominkowa, ponieważ, moi drodzy, będziemy grali w Warbanda bez żadnych modyfikacji. A czemu bez żadnych modyfikacji? Tylko będziemy grali na czystej podstawce. Z takiej racji, że chcę, żebyśmy troszeczkę powspominali nasze stare, dawne czasy. Ponieważ w maju dwa tysiące trzynastego roku został opublikowany pierwszy sezon z Mount and Blade'a Warband. Bardzo dużo osób poznało mój kanał przez to, przez tą serię właśnie z Mount and Blade'a. Była to seria, która no naprawdę cieszy się dużą popularnością. Na samym początku te odcinki jednak się nie cieszyły popularnością, dopiero po jakimś czasie ludzie dzięki serii z Warbanda odkryli mój kanał. No i wracając do tego, dlaczego będzie właśnie seria z podstawki czystej, no to dlategoż to, że po prostu dużo, ale to dużo osób wspomina tamte czasy, mówi, że był najlepszy klimat, no i po prostu nie ukrywajmy, tamta seria jest bardzo dobrze wspominana przez dużą ilość moich widzów. I też chciałbym napomnieć o tym, że tamta seria była oczywiście najdłuższą na kanale, ponieważ tamta seria trwała ponad sto trzydzieści odcinków, albo ponad sto dwadzieścia jakoś tak. Na pewno ponad sto odcinków tamta seria trwała i jest to na chwilę obecną najdłuższa seria na kanale. Dokładnie tak. dwa tysiące trzynasty rok właśnie zapoczątkował rewolucję na tym kanale. Bardzo dużo osób trafiło na mój kanał przez Mount and Blade'a, bardzo dużo osób wspomina tego Mount and Blade'a bardzo dobrze i ta seria będzie takim właśnie króciutkim nawiązaniem do tamtego pierwszego sezonu. Nie będzie tutaj żadnej kamerki, tak jak to było właśnie na starych dobrych czasów, będziecie tylko słyszeli mój głos, no oczywiście głos troszeczkę w lepszej jakości, no bo wiadomo, em, sytuacja wygląda w ten sposób, że jest no nowy mikrofon, jest to bardziej czuły mikrofon, no i też nie ukrywajmy, wtedy miałem chyba piętnaście albo czternaście lat, czy tam szesnaście, więc mój głos też dopiero się kształtował, byłem dzieciakiem po prostu. Teraz w wieku dwudziestu jeden lat odpalamy Mount and Blade'a i zobaczymy. Tak, troszeczkę się śmieję, no bo kurczę dwadzieścia jeden lat, porównując do chociażby nawet szesnastu lat, to jednak już troszeczkę na tym YouTube, jakby nie patrzeć, się bawię.
No, więc ja oficjalnie witam was w serii z Warbanda. E, jakie są plany na tą serię? Przede wszystkim zanim zaczniemy grę. E, plany są takie, że stworzymy naszego Wajserracego. Dokładnie tak, nasza postać będzie nazywała się Wajserracy. W seriach, bo oczywiście było kilka serii z Mount and Blade'a Warband, była prosta nazwa Weiss albo Wajserr, albo jakaś tam inna śmieszna nazwa. Tutaj będzie Wajserracy. Ta nazwa jeszcze w Warbandzie oficjalnie nigdy nie zagościła, jeżeli chodzi o serię, więc tutaj będą przygody Wajserracego. Czy mam w planach założenie królestwa? Nie wiem jeszcze, dopiero zaczynamy przygodę naszej postaci od początku. Zobaczymy, jakie przygody natrafią się tutaj. No i będę chciał właśnie pospominać, chcę sobie przypomnieć właśnie starą, dobrą muzykę, bo nie ukrywajmy, Mount and Blade Warband na modyfikacjach jakiś czas temu był na live'ach, ale jakby sobie tak przypomnieć daleko w tył, to naprawdę bardzo kupę czasu nie było serii z podstawki. Więc myślę, że to jest idealny czas, żeby rozpocząć naszą oficjalnie nową grę. Jakie są plany, jeżeli chodzi o postać? Postać raczej będziemy kreowali w dość takim dziwnym połączeniu, ponieważ będę chciał, żeby nasza postać kreowała się w broni miotanej. Z reguły, kiedy prowadziłem serię, to moja postać albo lubiła się w kuszach, albo w łukach. Tym razem wybierzemy broń miotaną, sztylety jakieś, toporki do rzucania, zobaczymy, na pewno będę chciał rozwinąć na wysokim poziomie broń miotaną. A my teraz zacznijmy czytać. Witaj Mount and Blade Warband, poszukiwaczu przygód. Zanim rozpoczniesz grę, musisz stworzyć swoją postać. Pamiętaj, że tradycyjne średniowieczne społeczeństwo ukazane w niniejszej grze zdominowane było przez mężczyzn. Nie znaczy to jednak, że nie możesz zagrać kobietą czy postacią nie mającą szlachetnej krwi. Mężczyźni ze szlachty mają nieco łatwiejszy początek, ale kobiety i przedstawiciele niższych warstw społecznych mogą w grze osiągnąć to samo, chociaż sam początek rozgrywki będzie większym wyzwaniem. Oczywiście kontynuujemy, przyjmujemy to do naszej wiadomości. Mam nadzieję też, że spodoba wam się ta seria i że będzie, że będzie ona trwała przynajmniej ze trzydzieści odcinków. Ja tak właśnie liczę, że ta seria będzie trwała trzydzieści odcinków mniej więcej, ponieważ też nie chcę, żeby ta seria była jakimś długim tasiemcem, tak jak to był pierwszy sezon Warbanda kiedyś. No bo, bo po co? Ma być to jakaś długa seria, chcę jeszcze wiele innych gierek dla was ponagrywać. Dobrze, wybierz płeć swojej postaci. No i teraz oficjalnie wybieramy. Oczywiście zawsze jak grałem mężczyzną, e, kobietę też mam do wyboru, ale wbrew naszej tradycji wybierzemy sobie mężczyznę, no bo mężczyzna musi być mężczyzna. Gdybym grał kobietą, prawdopodobnie bym ją rozebrał do naga, bym biegał po bitwie goły i by seria straciła na uroku i na klimacie. A tak to przynajmniej nie odbije mi, bo chyba gołego mężczyzny nie będzie chciał nikt widzieć. No, no nie wiem, chyba że jakieś dziewczyny oglądają tą serię, ale to już zależy. Urodziłeś się wiele lat temu w odległej krainie, twój ojciec był... No i teraz tak, z racji tego, że ja chcę, żeby moja postać miała bardzo trudny początek, Bardzo, bardzo trudny. To weźmiemy sobie wszystkie tutaj statystyki, damy na najniższe, czyli był nasz ojciec złodziejem. I jako synowi złodzieja nie udaje ci się zdobyć niczego więcej jak tylko formalnej edukacji. Twoje życie toczy się na ulicach i do momentu poznania sztuki kradzieży sprowadza się do żebrania. Później przychodzi nauka otwierania zamków, która zdominowała twoje dzieciństwo. Te długie lata sprawiają jednak, że doskonale radzisz sobie w mieście i w jego mrocznych tylnych alejkach. W twoim przypadku poznawanie otaczającego świata rozpoczęło się jeszcze przed nauką mówienia i chodzenia. Młodzieńcze lata spędziliśmy będąc, no i teraz wybieramy oczywiście. Byliśmy dzieckiem stepów, jak już mówię, dzieciństwo Wajserracego nie było łatwe. Choć Wajserracy może to być taka nazwa kojarząca się z inteligentną osobą, ale oczywiście nie. Byliśmy, moi drodzy, dzieckiem stepów. Jako dorastającego chłopca wysłano cię na rozległe stepy, na własnym koniu, gdzie nauka sprowadziła się do poznawania trawy i pustyni. Choć czasami dręczy cię głód, na tym pustkowiu uda ci się zostać zręcznym myśliwym i tropicielem. Twoje ciało również zaczyna twardnieć wraz z kolejnymi latami przeżytymi jako mężczyzna nomad. Potem po wkroczeniu w dorosłość życie zmieniło się tak, jak zwykle to ma miejsce, stajesz się, no i teraz oficjalnie kim byliśmy, kiedy już dorośliśmy. Kłusownikiem, kowalem, demokrożcą. No oczywiście weźmiemy sobie kłusownik, weźmiemy sobie kowala. A co, byliśmy kowalem, kiedy dorośliśmy. Choć poczucie różnic przychodzi niespodziewanie, gdzieś po drodze zaczynasz czuć, że odzywa się w tobie mężczyzna, a świat wokół ciebie zmienia się. Decydujesz się na karierę kowala, tworząc piękne i funkcjonalne przedmioty z prostego kawałka metalu. Z czasem zostajesz prawdziwym mistrzem i praca zaczyna przynosić wymierne korzyści. Z pełnym brzuchem, w ciepłym domu możesz z dumą rozmyślać o swojej pracy i rosnącej reputacji. Wkrótce jednak wszystko ulega zmianie i decydujesz się zostać prawdziwym łowcą przygód. Powód, dla którego podejmujesz tę decyzję, to... I teraz powód, no to oczywiście nasz Wajserracy, żądza przygód. Zobaczymy, co Karladia nam przyniesie. Żądza przygód i tyle. Tylko ty znasz powody porzucenia starego życia i zostania poszukiwaczem przygód. Nie wiesz nawet dokładnie, kiedy twój dom stał się więzieniem, kiedy to, co znane, stało się przyziemne. Twoje marzenia o podróżach zdominowało, zdominowało wszystko inne. Niezależnie od tego, czy tęsknisz za jakimś odległym miejscem, czy po prostu za swobodą podróżowania, nie możesz dłużej usiedzieć w jednym miejscu, po prostu wyruszasz, wyrusa, wyruszasz. Pierwszy błąd Wajserracego. Ale cóż, by nigdy już nie patrzeć za siebie. I dołączamy do poszukiwaczy przygód i ruszamy do Karladii. Oficjalnie zaczęliśmy. Moi drodzy, mamy to. Mamy piękną, wspaniałą serię. Cóż, oczywiście standardowy zapis, nie gramy na trybie realistycznym, ponieważ tryb realistyczny, no nie ukrywajmy, jest dość sporą przesadą w tej grze. Bardzo łatwo jest stracić oddział, stracić armię i jeszcze jakby nie było możliwości sejwowania przed bitwami, to już całkowita byłaby katorga, więc będziemy sobie sami zapisywać, kiedy chcemy. No jak już mówiłem, Wajserracy. O, proszę was bardzo, będą to przygody Wajserracego. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Okej, jakie to nam gra dobrała początkowe atrybuty? osiem punktów siły, jedenaście zręczności, inteligencji pięć i charyzmy sześć. No mam najwięcej zręczności, to jest spowodowane tym, że byliśmy oczywiście, e, mieliśmy ojca złodzieja, więc e, troszeczkę nas e, podszkolił w tym fachu. Dobra, pięć inteligencji, jesteśmy bardzo słabo rozwinięci, jeżeli chodzi o umysł, więc na pewno rozdamy sobie przynajmniej dwa punkciki. No i dwa punkty wpadały pójść w charyzmę. E, tak, no pewnie niestety słyszycie kliki tutaj, ja bym chciał jeszcze sprostać tej serii. Prawdopodobnie ta seria będzie nagrana na zapas. No i problem jest taki, że tą myszkę prawdopodobnie będziecie słyszeli przez bardzo długą ilość odcinków, bo niestety moja piękna, wysłużona myszka e, od Corsaira, potem od Ravcora, no obie się posypały, no i musiałem na szybko kupić jakąś najtańszą myszkę. Kupiłem jakąś myszkę, która się nazywa F X jeden za chyba piętnaście złotych, więc tutaj ta myszka jest strasznie głośna, jest strasznie lipna i w ogóle jest jedna wielka tragedia. Chińskie dziadostwo tak zwane. No i mikrofon z racji tego, że jest to studyjny, jest strasznie czuły, no i niestety będziecie słyszeli kliki, no ale trudno, to będzie takie utrudnienie w tej serii, no musimy się po prostu do tego przyzwyczaić. Kupię nową myszkę, to, to, to coś się to załagodzi. Okej, jeżeli chodzi o nasze umiejętności. Żelazna skóra. Czy ja bym chciał inwestować w żelazną skórę? Na razie nie. Mamy tak, zarządzanie więźniami. Na pewno pójdziemy sobie przynajmniej jeden punkcik w zarządzanie więźniami. Czemu? Ponieważ pamiętam, że jak grałem w modyfikację do Mount and Blade'a, to handel więźniami był bardzo opłacalny. Nie wiem, jak to jest w podstawce, ale zobaczymy, przypomnę sobie, czy też w podstawowej wersji gry jest to dosyć opłacalne. Przywództwo. Na pewno rozwiniemy sobie na drugi poziom, ponieważ no bez sporej armii dużo niestety w Karladii nie uzyskamy. Jeżeli chodzi o medycynę, czy ja bym chciał na razie leczyć, iść w medycynę? Póki co nie. Na pewno mi się przydadzą na samym początku lepsze umiejętności, czyli zwiększony poziom jazdy konnej, ponieważ lepsze koniki to jest zawsze coś, co Wajserracy lubił. Um, żelazna skóra, na pewno więcej punktów życia nam jak najbardziej się przyda, zwłaszcza na samym początku gry, kiedy no nie będziemy mieli dobrego ekwipunku, dobrej zbroi i tak dalej, więc będziemy tylko e, musieli zwracać uwagę na życie, bo, bo będzie nam to życie bardzo szybko ubywać. Eee, Okej, plądrowanie może niekoniecznie, chociaż nasz ojciec był rzezimieszkiem, ale to nic, to nic, to nic, to nic. Mm. Handel już jeden punkt mamy rozwinięty, bardzo dobrze. Myślę, żebyśmy poszli w em, pole widzenia niekoniecznie, wyszukiwanie drogi. O, wyszukiwanie drogi to się przyda nam, bo będziemy szybciej się po mapie kampanii poruszać, a z racji takiej, że pewnie będą mnie bandyci gonić, no to ucieczka jak najbardziej będzie wskazana szybsza. Okej, super. I pójdziemy sobie w posługiwanie się bronią. Jak tutaj mamy rozwinięte? Broń miotana. O i super, tak właśnie chciałem. Mam na samym początku dość sporo punktów broni miotanej, też sporo punktów łucznictwa, ale jak już mówiłem, będziemy w tej grze inwestować w broń miotaną, bo nigdy, naprawdę podczas tych naszych wszystkich serii, nigdy nie miałem rozwiniętej na wysokim poziomie broni miotanej, więc to będzie pierwsza seria, kiedy to zrobimy. Ale póki co inwestujemy w broń jednoręczną. Boże, jaka ta myszka jest głośna, Jezus, przepraszam za to, no ale nic na to nie poradzimy.
No i przyszedł czas na kreowanie naszego Wajserracego. Ja bym chciał, żeby oczywiście nasza postać miała jakiś typ urody bardziej właśnie, o, coś w rodzaju europejskiego. Będziemy mieli jakiś, o, drobny zarost, dokładnie tak. I na pewno krótkie włosy, bo, bo długich włosów ja nie lubię. E, więc jakieś krótkie, fajne włosy by nam się jak najbardziej przydały. Tutaj są krótkie, o, do góry. O, to jest w ogóle mój ulubiony typ e, fryzury. I myślę, że chyba na tym sobie zostawimy włosy do góry. A co? E, jeżeli chodzi o wiek, powiedzmy, że będziemy już w takim troszeczkę dość średnim wieku. Jeżeli chodzi o kolor włosów, ja zawsze brałem kolor ciemny, czy jakiś tam brąz e, albo czarny, ale tutaj zrobimy z naszej postaci blondyna, ponieważ blondynem też e, w zasadzie chyba, nie no, pewnie kilka razy graliśmy, ale granie blondynem było dosyć rzadkie, więc zagrałem sobie właśnie przy tym typie koloru włosów. Okej, gotowe. No i oficjalnie, moi drodzy, przybywamy do Karladii, krainy rozdarte pomiędzy królestwa rywalizujące ze sobą o władzę, przystani dla rycerzy i najemników, rzezimieszków i łowców przygód, z których wszyscy zaryzykują życie w pogoni za fortuną, władzą lub sławą. W tym świecie pełnym niebezpieczeństw i wielkich możliwości masz nadzieję zapomnieć o swojej przeszłości i rozpocząć nowe życie. Czujesz, że oto wreszcie klucz do twojego przeznaczenia leży w twoich rękach, że masz wolny wybór i czekają na ciebie wspaniałe przygody z przepełniającymi serce opowieściami o Karladii i jej królestwach. Moi drodzy, teraz wybieramy się, do której karawany dołączymy. No i jak już standardowo mamy tutaj oczywiście podstawowe frakcje Swadia, Wagierów, Kergitów, Nordów, Rodoków i Sułtanat Sranicki. Oczywiście mm, ja będę chciał na samym początku pójść do mojej ukochanej Swadii, ponieważ Swadię sobie najlepiej zawsze zapamiętuję. No niestety ze Swadią jest problem taki, że ona leży pośrodku mapy i zawsze zostaje, no prawie zawsze zostaje pokonana. No ale trudno się mówi. Idziemy do Praven, do, razem z karawaną. Przybyła z karawaną ciągnącą przez serce Karladii, zielone pędy pszenicy, jęczmienia i owsa przebijają się już przez ciemną glebę. Na niskich wzgórzach i, po, i u podnóża ośnieżonych gór bydło i owce skubią wiosenną trawę. Czasami widzisz również wielkie konie bojowe, dumę swadiańskiej szlachty. Ziemie są tu bogate, ale i pełno problemów, czego dowodzą widziane, czasem spalone gospodarstwa. Czujnym okiem obserwujesz skrajne skraje ciemnych lasów, w których zdesperowani ludzie ukryli się przed światem. Dlatego z ulgą witasz widok wielkiego portu w Praven i budynków lśniących złotem w ostatnich promieniach zachodzącego słońca. Czujemy wyczerpanie. Dobrze, okej, to już mamy e, sam wstęp do gry. Witamy się w mieście. O, i mamy sztyleta na samym początku gry, bardzo mnie to cieszy. Okej, Jezus Maria, jak ja dawno Mount and Blade'a nie grałem. Widzę, że w ogóle mamy jakąś tunikę, mamy najgorsze set, jeżeli chodzi o zbroję. Wow, to będą dobre przygody, coś czułem. To będą dobre przygody. Gramy na takim normalnym poziomie trudności, jeżeli chodzi o ustawienia. Okej. Dobra, spróbuj może. Okej, okay, dostał. No. O kurde, fuck.
Dobra, bo on mnie tą tarczą szturcha, nie ma co. Bierzemy nasz miecz jednoręczny i zabijmy go. Bandyta zostaje zabity przez Wajserracego, okej. osiemdziesiąt punktów doświadczenia. No dobra. No i teraz właśnie poznamy jednego z kupców, z Praven właśnie, jak widzicie. I teraz tak, nie będę wam już tutaj, tutaj czytał tych dialogów, ponieważ odcinek już trwa piętnaście minut, a nie będziemy się tutaj rozwodzili nad dialogami, które występują w tej grze, ponieważ są one dosyć denne, tylko na samej rozgryw- rozgrywce. Ogólnie tak, pokrótce, jeżeli ktoś nie wie, co ten kupiec z Praven nam oferuje, jest to kupiec właśnie, który oferuje nam pierwsze zadania na samym początku gry, daje on nam pieniądze, musimy zebrać jakąś tam armię i potem musimy odbić jego brata. Daje on nam po prostu misję, za które możemy zrobić pieniądze. Z racji tego, że mamy dosyć, dosyć trudny początek, ponieważ mamy same najgorsze statystyki, no to na pewno weźmiemy na tą propozycję, przystaniemy i, i, i zrobimy to. No i właśnie od tego kupca dostaliśmy sto denarów i teraz te sto denarów musimy w jakiś sposób wykorzystać, czyli musimy, on nam powiedział, że tam musimy zebrać jakąś grupkę ludzi. Chyba z tego co pamiętam na samym początku jest to pięć ludzi. Musimy zebrać z okolicznych wiosek pięć ludzi. O mój Boże, i ta muzyka, Jezus Maria, muzyka z Mount and Blade'a, posłuchajcie tego. O mój Boże, muzyka, Jezus Maria, to muzykę tak bardzo dobrze zapamiętałem, o kurczę. O, aż mi się przypominałem początki gry, kiedy myślałem, że... że nie tą grę, co kupiłem, ponieważ właśnie gra mnie przywitała tym widokiem z kampanii. A na zdjęciach w internecie całkiem inaczej wyglądały pola, pola bitwy. No dobrze, nieważne. E, Okej, zobaczmy, jak nasza postać się kreuje. Co ma kreuje? Mamy czternaście noży do rzucania, zadałem dziewiętnaście cięcia. Mamy miecz o dobrym ważeniu. O, no całe szczęście mamy całkiem dobrej jakości mieczyk na samym początku gry. Bardzo fajna sprawa. E, zbroja, znaczy tunika w zasadzie najgorszej jakości, buty w słabym stanie, no to bardzo ciekawie to wygląda, ale ja zobaczcie, byliśmy kowalem i dzięki temu dostaliśmy narzędzia, które są jakąś tam e, sumkę warte, więc bardzo fajna sprawa, na pewno sobie to sprzedamy, zresztą kuszę też sprzedamy, no bo e, po co nam kusza, skoro i tak nie będziemy tutaj w kuszę inwestować. dwieście dwadzieścia pięć dolarów mamy, okej, powiem wam tak, początek gry nie jest najgorszy w zasadzie, myślałem, że po tych statystykach będzie to gorzej przedstawiać się, ale jednak wygląda całkiem, całkiem znośnie to. Dobrze, no to chodźmy do pierwszej wioski swadiańskiej, do Asgard. Jest to wioska, która chyba jest pod rządami króla e, Swadii. Niestety no nie pamiętam, jak on się tam nazywa zbytnio dobrze. E, ale werbuję pierwszych ochotników. Mamy e, pięciu swadiańskich rekrutów. Razem z nami jest sześć osób, czyli w zasadzie już mamy zadanko spełnione. Ale z racji tego, że mamy dość sporą ilość pieniążków, e, no to oczywiście weźmiemy, e, pójdziemy do innych okolicznych wiosek. O, to są bandyci. Pójdziemy do innych okolicznych wiosek i powerbujemy sobie więcej ludzi. No ci bandyci właśnie nas gonią, ale na całe szczęście e, Mamy dość e, szybkie poruszanie się po mapie, cztery pięć tam mieliśmy. Okej, tutaj jeden się do nas dołączył. Okej, wyśmienicie. E, jak mapa wygląda? No mapa wygląda w ten sposób w tym naszym Mount and Blade'zie. Wygląda coś takiego. Przepraszam za te artefakty, nie wiem, o co tutaj chodzi. Już od dawien dawna mam takie jak gdyby artefakty. Jak się przejdzie do lokacji jakieś, to te artefakty znikają. Jest taki dziwny cień, nie wiem. Nie wiem, od czego to zależy. Chyba że w Mount and Blade'zie są chmury kwadratowe, to by wszystko wyjaśniało. No. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze do tej wioski. Niestety Swadia. Jeżeli chodzi o ziemię swadiańskie, no Swadia jest ulokowana w ten sposób, że e, nie ma zbytnio dobrze chronionych tych ziemi. No i w lasach bardzo dużo właśnie można spotkać grup bandytów, którzy cza- czają się na naszą postać, próbują zrobić jej krzywdę, no i przede wszystkim okraść nas próbują. Tak to się właśnie przedstawia w ten sposób. Tu jest sześciu bandytów. E, moglibyśmy ich zaatakować w teorii, ale nie. Pójdziemy teraz właśnie do tego kupca. Ten kupiec będzie siedział w tawernie. E, no i powiemy mu, że mamy zebraną odpowiednią ilość ludzi. Czy jest w ogóle ktoś jeszcze tutaj ciekawy? Mamy najemnego kawalerzystę, tylko że oni tysiąc osiemset osiemdziesiąt kosztują, więc nawet mi nie stać, nie stać mi nawet na jedną osobę, ale jest ten kupiec. Okej, świetna robota. E, mamy właśnie odpowiednią ilość ludzi. E, no i teraz mamy coś takiego, że musimy zapolować na bandytów. Bandyci, którzy prawdopodobnie wyjdą z tego miasta. O, czterech tutaj jest tych złodziei, e, czterech do ośmiu, więc w teorii powinniśmy wygrać. Chociaż ci bandyci widzę, że są dość grubo ubrani, więc może być ciężko, no ale zobaczymy. Czego chcesz? Szukałem ciebie, powiedz mi, gdzie trzymacie więźniów, a pozwolę ci odejść wolno. E, uwolnimy więźnia tylko wtedy, gdy zapłacisz za niego okup. Masz srebro? Nie, ale mam stal. No i niestety e, dojdzie do konfliktu pierwszego, niestety albo stety, e, w sumie bardziej stety, no bo będziemy mieli jakieś tam doświadczenie. Tak wyglądają nasi rekruci, są to po prostu chłopi, chociaż tu jeden jest dobrze dosyć wyposażony, ponieważ ma już jakąś tam tarczę i kosę i toporek nawet, więc jakoś tam się on klaruje. E, Okej, teren widzę, że taki troszeczkę dosyć niezbytnio korzystny, korzystny dla naszego kunia. Zresztą nasz kuń jest też dosyć w kiepskim stanie i jest on dosyć powolny, no ale jednak dają tam nam jakąś, jakąś tam swobodę większą. Okej, bandyci, a nie, widzę, że tutaj są oni bez koszulek, to są najsłabsi bandyci, okej. No dobra, porzucajmy troszeczkę z broni miotanej. Kurczę, ja zawsze jakoś na broń miotaną plułem, ale powiem wam, że wow, broń miotana jest naprawdę bardzo fajna w Mount and Blade'zie. Zaczynam żałować, że nigdy nie inwestowałem w ten typ broni. Zobaczcie, sztylet mu wbiłem w brzuch, dwa sztylety ma wbite, a gościu dalej żyje. Jezus Maria, co się dzieje? No jednak są twardzi ci bandyci. No dobra, dwóch zabiliśmy, czyli w zasadzie połowę oddziału zabiliśmy. Trzech zabiliśmy, dobra, okej, zabili nasi. Okej, no Wajserracy, jak widzicie, ma rękę do walki, ma on rękę do walki. Okej, no i dobra. Aj, oszczędź, daruj mi życie, pozwól mi odejść, a odejdę daleko i zacznę uczciwe życie. Nigdy już u mnie, o mnie nie usłyszysz. Daruję ci życie, ale w zamian chcę informacji. Ty lub twoi kompanii porwali brata znaczącego kupca z miasta. Powiedz, gdzie go ukrywacie i dajcie słowo, i daj słowo, że nie będziesz kłopotać ludzi w tych stronach, a odejdziesz wolno. Niech Bóg nas błogosławi. Dobra, i on nam teraz właśnie zdradził w tym momencie kryjówkę bandytów, ale przed tym wszystkim zobaczcie, mamy Weźmiemy sobie to do naszego ekwipunku. Mamy tak. Mamy lepszą zbroję, jest to zbroja typu bandyty, barbarzyńców i tak dalej, no ale oczywiście weźmiemy sobie, no bo im więcej obrony, tym lepiej. Buty są w opłakanym stanie, nawet ich nie bierzemy. E, ok, no i teraz dowiedzieliśmy się, gdzie oni mają, powinniśmy się dowiedzieć, gdzie oni mają tę swoją bazę. Zaraz zobaczymy. E, Kryjówka bandytów znajduje się w okolicy miejscowości Elbert. E, Elbert, Elbert, zobaczmy. Ta miejscowość jest tutaj, uuu, przy samym morzu. Dobrze, to lecimy, kawałek wyprawy mamy. I tak, to jest pierwszy odcinek, więc pierwszy odcinek też jakoś szczególnie długi nie będzie. Pójdziemy jeszcze tylko właśnie do tych bandytów, zaatakujemy ich i sobie zakończymy ten materiał, bo to będzie taki odcinek bardziej wstępny, zapowiada- zapowiadający tą serię. No, ja mam nadzieję, że będziecie się bardzo dobrze bawić, że my będziemy ogólnie się bardzo dobrze bawić, że wam seria przypadnie do gustu, że nie jesteście znudzeni tematyką Mount and Blade'a, ponieważ dość dawno nie było na kanale Mount and Blade'a, jedynie co to było na live'ach, ale na live'ach to jest całkowicie inny klimat, bo tam były grane modyfikacje, no i też tam bardziej na live'ach są dziwne rzeczy, więc w zasadzie gram tak bardziej bez składu i ładu, ponieważ skupiam się bardziej na czacie i na widzach, a tutaj tylko i wyłącznie na grze się skupiam, więc mam nadzieję, że seria wam jak najbardziej przypadnie do gustu. Miejmy nadzieję, bądźmy dobrej myśli, że nim pojawi się trzydziesty, trzydziesty odcinek tej serii na kanale z Mount and Blade'a, to już będzie oficjalna data premiery Mount and Blade'a Bannerlorda. Miejmy wszyscy taką nadzieję, że tak się stanie. Oby tak było. W sumie jeszcze przed tym atakiem pójdę do tej wioski, bo im więcej ludzi, tym lepiej. O, nikt się do mnie nie dołączył, no to, to troszeczkę lipa. Ile mamy pieniążków? sto osiemdziesiąt jeden denarów. Dobra, sprzedamy jeszcze ten no, nasz ekwipunek, który mamy i troszeczkę tam zyskamy na tym. Okej, no i cóż, baza jak to w Swadii, jak to bandyci swadiańscy e, zasłynęli, no to baza w lesie się znajduje. Okej. No to pędzimy do nich. No niestety też e, troszeczkę dogorywam, jeżeli chodzi o nagrywanie, no bo no jak dobrze wiecie, jest lato. Lato jakoś nie sprzyja z temperaturami, jest, jest tak bardzo gorąco w pokoju. Kurczę, kamieniami we mnie rzucają. Jesus. O, dostał w głowę. To musiało boleć. Dobra, bo w swojego jeszcze trafię. Powiem wam, że tak, spodobały mi się te bronie miotane. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Bardzo fajna sprawa. Dobra, tam jest bandyta, tam jest bandyta, jeszcze gdzieś tam za mną jest, znaczy bardziej po boku, gdzieś tam na wzgórzu. Dobra, ja pójdę do tego, bo widzę, że wszyscy inni poszli w kierunku tamtego. Okej, już tam został pokonany grabieżca. My idziemy do tego golasa, bez koszulki. No, spodobały mi się bronie miotane. Bardzo fajna sprawa, naprawdę, wow, jak, jak ja mogłem w broń miotaną nie inwestować? Dlaczego? To jest, daje mi taką sporą satysfakcję. Co się dzieje? Okej, tam gdzieś jest jeden jeszcze skurczybyk. Dobra, padł. Okej, super. Super! No i to mi się podoba. O, aha, to jest ten brat kupca, myślałem, to bandyta jeszcze jeden biegnie. Dziękuję, dziękuję ci panie za ratunek z rąk tych bandytów. Okej, to oczywiście on nam się nas pytał, czy to jego brat właśnie zlecił. To, że my przyszliśmy po niego, oczywiście tak. Mamy tu lepszą zbroję jeszcze bandycką, weźmiemy sobie. Resztę rzeczy bierzemy oczywiście również do ekwipunku.
I mamy też czapeczkę. Czapeczka, która daje cztery punkty obrony. No wyglądamy teraz jak yy, osoba z całkowicie niskiej, z dna w zasadzie społecznego, no ale mówi się trudno. Mamy jakąś tam obronę, więc musimy z tego korzystać. Okej, i mamy pierwszy również ludziska, pierwszy mamy również awans wśród naszych ludzi, awansujemy ich na swadiańskich bojówkarzy. To już są, jak widzicie, tacy chłopi bardziej doborowi, już mają jakąś tam lepszą zbroję, a raczej tunikę, jakąś mają pałkę z kolcami, no i mają jakąś tam tarczę, więc od takiego swadiańskiego rekruta, no już coś tam będą na tym polu walki działać nam. A my w tym momencie wracamy do Praven, ale w trakcie powrotu do Praven ja się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że pierwszy materiał z Mount and Blade'a wam się spodobał. Niewiele się tutaj działo, więcej było czytania, no ale... E, oj, trzydziestu pięciu bandytów, no chciałem pomóc, ale jednak nie pomogę tym mieszkańcom, no przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że wam się jednak spodobał, bo to była taka bardziej zapowiedź tego, że seria już właśnie znajduje się na kanale i będą odcinki publikowane co jakiś czas. Dziękuję za obejrzenie, widzimy się w kolejnym materiale, trzymajcie się ludziska, do zobaczenia, cześć, hej, na razie.